We walk alone in the unknown. We live to win another victory.
Chcę zwiedzać anal. Chcę zwiedzać anal. Chcę zwiedzać anal, jak pedał twardy kał gdzieś namiał swoją stopą. Chcę zwiedzać anal.
Co się stało? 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 Co się co się stało? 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 Co się co się co się stało? Co się co się co się stało? Co się co się co się stało? Co się stało? Co się
Wyjebano mnie z Biedronki, bo piwa nie miałem.
E, wstawaj, bo cię samochód rozjedzie.
Nie, nie.
No zwłoki, normalnie kurwa zwłoki. Te, no
Nie podnieś.
wstawaj, bo cię samochód rozjedzie. No co ty, chłopie, kurwa.
Nie, najebany, nie.
No nie, najebany wcale. Tylko
Lubię placki.
zakupów narobił. Nie ja cię, no no. Wstawaj. Pedał połamany, także już dalej nie pojedziesz. Wstawaj.
Teraz
No wstawaj, bo ja nie mam czasu tutaj.
No.
Do góry. No wstajesz czy nie?
Jawnie.
Ja cię. Weź chociaż na trawę się, chodź tu. Weź tu się na trawę, połóż, a nie na środku drogi leżeć. Weź się kładź. No połóż się na tej trawie i se śpi. Kurczak, piwko. Tu już ci nikt nie, nie, nie rozjedzie.
Wiesz, lubię cię, dzięki tobie nikt mi już nie rozjedzie.
Piwko. Szok.